Baczność! Sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Spocznij.
Witamy wszystkich na Akademii z okazji Dnia Patrona. Pragniemy serdecznie powitać zaproszonych gości w osobach: dyrekcję Zespołu Szkół w Serokomli, nauczycieli, rodziców i Was, drodzy uczniowie. Dzisiejsza uroczystość jest okazją uczczenia patrona szkoły Marii Konopnickiej. Była wspaniałą matką i pisarką, zadziwiającą kobietą gotową na wyzwania. Jej czyny i poświęcenie skłaniają do refleksji na temat naszych korzeni, życia, a także edukacji i przyszłości.
Maria Konopnicka urodziła się w Suwałkach w 1842 roku. Mieszkali tu rodzice poetki, Józef Wasiłowski i jego żona Scholastyka z Turskich.
Wieczory wiosenne podniosły się z Hańczy, mgły białe płynęły w powietrzu leciuchne, powiewne. Maryńka pokojówka mówiła, że to są duszyczki. Aż naraz wszystko się miesza, zachodzi za siebie, znika, tumanem rozpływa i tylko czeremchy pachną i słowik śpiewa nad Hańczą. Lata przeszły, a dotąd pamiętam i śpiew ten, i zapach, i te miesięczne widma znad mogiły.
Tu w roku 1848 sprowadzili się rodzice poetki. We wczesnym dzieciństwie osierocona przez matkę wychowywała się Maria pod opieką ojca, w atmosferze żarliwych uczuć patriotycznych.
Mamże liczyć wszystkie pola śmierci, jakie oczy moje oglądały, i wszystkie groby, które zabiegały mi drogę, i wszystkie ich krzyże.
Poetów naszych poznałam też z ust ojca i z naszych wieczornych z nim rozmów i czytań, naprzód Karpińskiego, potem Mickiewicza, Słowackiego i Krasińskiego. Znacznie później i na własną rękę, czytając poezję, ojciec mój bywał do łez wzruszony, a my najczęściej płakaliśmy wszyscy, widząc łzy ojca. Tak pamiętam, poznałam Wallenroda, może to reminiscencja dzieciństwa, że dotychczas nie mogę bez dreszczu i bladości słuchać głośnego czytania poezji. Dom nasz sierocy był prawie zakonnym domem. Nie przyjmowano w nim i nie oddawano żadnych wizyt, nie prowadzono żadnych wesołych światowych rozmów, a spacery, na które nas ojciec prowadził, miały za cel zwykły cmentarz.
W roku 1855-56 uczęszczała Maria na pensję do sióstr sakramentek w Warszawie i tu zawarła pierwszą znajomość z Elizą Pawłowską, późniejszą znakomitą pisarką orzeszkową.
Czy ty pamiętasz, Elizo, najmłodszą z koleżanek twoich w ostatnim roku pobytu u sakramentek? Nie, nieprawdaż? I nie dziw, nie odznaczała się niczym, chyba pustotą swoją. Otóż ta mała pensjonatka jest dziś kobietą, która przed chwilą odebrała twój list dobry, twój list serdeczny i cała jeszcze drżąca wzruszeniem najgłębszym wyciąga do ciebie obie dłonie, dziękując za słowa zachęty.
Następnie zamieszkała Maria w Bronowie. Było to w roku 1862, kiedy została żoną Jarosława Konopnickiego. W Bronowie odkryła Maria swój talent poetycki.
W Warszawie podniósł się bunt przeciw przemocy carskiej. Jarosław wraz ze swoimi braćmi związał się z walczącymi. Zagrożony aresztem, zmuszony był uciekać za granicę. Wyjechała z nim i Maria do Wiednia, a następnie zatrzymali się w Dreźnie.
W roku 1865 Maria z mężem powróciła z Niemiec do Bronowa, a w roku 1872 po ruinie i sprzedaży majątku Konopniccy osiedlili się w niewielkim folwarku w Łosinie. Są to trudne dla poetki lata życia. Okres wychowywania sześciorga dzieci. Pobyt na wsi dał Konopnickiej liczne doświadczenia prowadzące do poznania panujących wówczas stosunków społecznych. Przeżycie tego okresu zapadły głęboko w świadomość Marii i przenikały całą jej twórczość.
Pierwsze utwory Marii powstały w roku 1875. W roku 1876 Warszawski Tygodnik Ilustrowany ogłasza utwór poetycki Przygrywka, będący pierwszą częścią cyklu W górach, który napisała Maria w czasie swojego pobytu w Szczawnicy i wędrówek w Pieninach.
W górach i wkoło mnie otoczyły moje równie senne pasem jednakiem, ale ja sobie radzę w krainy odmienne. Umiem być ptakiem, błękitna przestrzeń mruga, zaprasza do siebie, skrzydeł nie nuży.
Pędzi sobie we trójkę, ja obok na niebie i listek róży. Listek najpierwszy upadł na wioskowym kopcu, cudzej granicy, jak rzucałem słóweczko drogiemu mi chłopcu, mdłej obietnicy.
Aż do chaty ostatniej, co w kraju mym stoi, zadrżał tęsknotą, wiatr szarpnął go za szatę, rozrzucił mu włosy, to łzami leci, na łączkę, gdzie pod gruszką siedzi dziadziuś bosy i kupka dzieci. Nie chcę odlecieć dalej z tej mgły urodzony, z oparów rzeki.
Gdzież mu zwiedzać świat obcy i inne jakie strony i kraj daleki? Więc sama lecę, sama, choć serce mnie boli i smutno wróży. Czemuż nie chciał obłoczek podzielić mej doli, ni listek róży, z obłoczka jakbym sobie wieczorem pod głowę zwiła posłanie, a z listka zaś róży toć czary gotowe na zakochanie.
Słowa zachwytu Henryka Sienkiewicza nad wierszem Przygrywka. Co za śliczny wiersz! Zacząłem go czytać z lekceważeniem, jak wszystkie takie ulotne pozytyjki, a skończyłem zachwycony. Cały ten ustęp śpiewa jak jaki mazurek Chopina na własną dziwną nutę. Nie znam tej poetki, w każdym razie ma prawdziwy talent, który przyświeca przez wiersze jak promienie przez mgłę.
Licząc na zarobki piórem i mając zapewnioną pomoc ojca, przenosi się Maria Konopnicka wraz z dziećmi do Warszawy.
Warszawo, Warszawo, ty czerwienny grobie, obrano cię niegdyś obroną w narodzie. Nie obrano ciebie dla twojej urody, jeno dla tej Wisły, dla tej białej wody, jeno dla tej starej mazowieckiej ziemi, co cię kołysała szumami leśnemi, kołysała ciebie, do snu ci śpiewała. Rośnij ty mi grodzie, wysoko jak skała, wysoka jak skała, co w nią biją fale, na brzeg rzucające skrwawione korale. Rośnij mi do słońca, daleko za chmury, kędy orły lecą srebrzystymi pióry.
Wiatr się górą niesie, po gałęziach chodzi. Zorza, co dziś zgasła, znowu rankiem wschodzi. Na polanie stoi stary dąb pochyły, co wyrósł przed wieki z piastowskiej mogiły. Na polanie stoi, drobnym liściem chwieje, w szumach opowiada twoje dawne dzieje. Hej, nie było tobie jasnej gwiazdy w niebie, ani jasnej doli nie było dla ciebie? Na granicie Wawel, na piasku Warszawa, nad tą modrą Wisłą świeci tęcza krwawa. Nad tą modrą Wisłą jaskółki latają, gubią w wodzie piórka, że gniazda nie mają.
Zamieszkuje na Starym Mieście przy ulicy Piekarskiej 7. W tym okresie zawiera znajomość z Stanisławem Krzemińskim i Adamem Pługiem.
W roku 1878 umiera nagle ojciec Marii, a ciężar utrzymania domu spada wyłącznie na jej barki.
Szczególne znaczenie w twórczości poetki mają pieśni ludowe, zebrane w drugim i trzecim tomie poezji, wydanych w latach 1883-1886. Spotkały się one z powszechnym uznaniem.
Obok pieśni ludowych najdonioślejszym dziełem twórczości Marii są utwory osnute na uczuciach patriotycznych.
Ach, co tęsknot, ach, co żalu, co gorących łez zapalu, co błękitnych snów, co upoem cichych duszy, wydać cichych duszy, wydać może flet pastuszy w pieśni swej bez słów. Cicho, ciszej, oto trąca brylantowy sierp miesiąca w struny mlecznych dróg.
Potem niżej, niżej spada, jak mglejących wód kaskada, aż po chaty próg. Kto z mieszanych wrażeń dźwięki złoży w strofy i w piosenki, kto im ciało da, kto w rozlotnem, cichem echu łzę odróżni od uśmiechu, gdy w uśmiechu łza.
W roku 1884 objęła obowiązki rekordami pisma dla kobiet Świt, gdzie prowadziła kampanię prasową o wolności i prawa kobiety. Tu zamieszczała przejmujące sprawozdania ze swoich wędrówek po więzieniach warszawskich. Należała do stałych współpracowniczek Komitetów Pomocy dla Wywłaszczonej Ludności Poznańskiego i podjęła organizację opinii światowej przeciw prześladowaniom dzieci polskich. We wrześniu w roku 1901 przeniosła swój proces także do utworów, mianowicie do wierszy Tam od Gniezna, tam od Warty i Rota.
Prosimy o powstanie. Baczność. Do roty.
Nie rzuci w ziemi
Spocznij.
W roku 1880 Maria Konopnicka opuściła Warszawę. Przyczynę stanowiły nie tylko dramatyczne sprawy rodzinne, lecz także restrykcje władz carskich. Wyjazd z Warszawy otworzył w życiu poetki nowy, ciągnący się przez 20 lat okres podróży zagranicznych. Zwiedziła niemal całą Europę, najwięcej przebywając w Austrii, Włoszech i Szwajcarii. Bogaty dorobek pisarki zgromadziła poetka w dziedzinie prac krytyczno-literackich. Najwięcej spośród nich poświęciła najwybitniejszym pisarzom współczesnym jak Jeż, Kraszewski, Bałucki, Dygański, Orzeszkowa, Prus i Sienkiewicz. Największą wartość mają rozprawy o Mickiewiczu.
Zwłaszcza pierwsza w Polsce próba monograficznej syntezy Mickiewicz, jego życie i duch.
W roku 1888 Konopnicka wydaje tom nowel. Odtąd ten nowy dział twórczości rozwijać się będzie równolegle z poezją. Nowele należą do najwyższych osiągnięć literatury polskiej i stanowią trwały i żywotny element naszej tradycji kulturalnej.
Książki dla dzieci i młodzieży są klasyczną pozycją w literaturze polskiej. Okazała się tu pisarka niedoścignioną mistrzynią. Utworem, który dzień dzisiejszy zachował niezwykły urok, jest baśń o krasnoludkach i sierotce Marysi, poemacik na jagody, opowieść o Janku Wędrowniczku, Wesołe chwile małych czytelników i wiele innych wywołujących ogromne zainteresowanie małych czytelników.
List Marii Konopnickiej napisany z Nieci 3 stycznia 1910 roku w odpowiedzi na zbiorowy list dzieci ze szkoły na Pradze.
Drogie dzieci, dziękuję Wam serdecznie za Wasz miły list zbiorowy, za opłatek i życzenia. Niechaj się i dla Was spełni wszystko, co dobre i co jest nadzieją jasnego jutra dla Polski. Cieszę się, że Wam się podoba książeczka o krasnoludkach, bo i ja pisząc ją dobrze się bawiłam. A czy znacie opowiadanie Lalki moich dzieci? Jest to prawdziwa historia o framurzakach i skatulakach i o bitwach prowadzonych przez te dwa nieprzyjazne sobie obozy lalek, z których jedne mieszkały w szkatułce, a drugie we framudze, w stołowym pokoju. Ale to nie jest osobna książka, tylko jedna z nowel. Pytacie mnie, drogie dzieci, jakie bajki znałam i uważałam za najpiękniejsze za swoich małych lat. Otóż wtedy nie było jeszcze tyle, co dzisiaj książek dla dzieci, ale była u nas w domu Anusia, która umiała mnóstwo ślicznych bajek i tym nas karmiła. Więcej wszakże niż bajki zajmowała mnie prawda.
Gdy w roku 1905 wybuchła rewolucja w Warszawie, Konopnicka ciężko chora przebywała w Nicei. W roku 1906 mimo zakazu lekarzy przedostaje się do Warszawy. Bierze udział w organizowaniu pomocy dla rodzin strajkujących i aresztowanych. Odwiedza Cytadelę i skazanych na śmierć. Jest to jednocześnie okres intensywnej pracy nad Panem Balcerem w Brazylii.
Wyroczny klucz żywota, wyroczny klucz żywota w narodu ręku leży. Sam lud otwiera wrota, sam lud zamykać wieży i żadna Jeruzalem wśród gruzów swych nie padnie.
Dopóki naród czuje, że kluczem życia władnie, żelazny jest klucz żywota, żelazne jego zgrzyty, gdy bronem ciosa młota rozwala wprost na świty, a lud, co chce być żywy, z niezbytej siły męką.
Wszystko musi stanąć u mety w jakiejś wyrocznej godzinie. Wszystko, co jest, umykać z drogi temu, co ma być i będzie. Kto zwłóczył, kto stał, kto w nieruchomości uwierzył ideę. Państwa, narody, musi teraz na skręcenie szyi dopędzać mety owej, choćby paść i pada. Świst, trzask, tętędy gwałtownych jak walkirie godzin, a wszystkie z sobą coś niosą, coś, co się staje, co chce żyć, co musi żyć i coś, co umiera.
Tekst i pokaz z epilogu pana Balcera. Idziem do ciebie, ziemio matko nasza, coś z pierworodnej zrodziła nas gliny. Idziem do ciebie, rzesza twoja ptasza, powracająca do gniazd swoich syny. Niechaj nas dola, jak pacierz rozprasza, krzykniesz miot twoje, zbiorą się drużyny. Przez imię twoje i na twe wołanie, lud twój wierny tobie u boku ci stanie.
Idziem do ciebie, ziemio matko miła, by upaść czołem na twoje zabroże. Nie jeno liczba my, ale i siła, nie jeno puch my, co łany twe orze, ale i pieron, co Bóg go posyła, by walił bory o spróchniałej korze. Nie jeno proch my, co z wiatrem polata, ale i pary dźwignące pół świata.
W roku 1902 mijało 25 lat pracy pisarskiej Konopnickiej. Złożyli jej hołd wielcy pisarze, a wśród nich Sienkiewicz, który stanął na czele Komitetu Jubileuszowego, i Eliza Orzeszkowa, główna inicjatorka obchodów i darów jubileuszowych.
W Warszawie i Poznaniu zabroniono wszelkich uroczystości, natomiast w Krakowie i Lwowie odbyły się manifestacyjne obchody. W darze narodowym pisarka otrzymała piękny dworek w Żarnowcu koło Krosna, malowniczo położony nad brzegiem rzeczki Jasiołki.
W lecie 1910 roku przenosi się Żarnowca do szpitala w Kielsiskach we Lwowie. W liście do córki Zofii zawiadamia o najbliższym się kresie życia.
Mam się niedobrze, mam nogi zapuchnięte i to postępuje. Już mam zapuchniętą twarz, trudno pisać. Zdaje się, kochana Zosiu, że koniec się zbliża. Lekarz polecił mi zawiadomić was o tym.
Umiera 8 października na cmentarz Łyczakowski we Lwowie. Odprowadzają ją delegacje z całej Polski i nieprzeliczone tłumy.
Te właśnie zdolności przedziwnego, a zarazem prawdziwego śpiewania za ziemię i ludzi, zdolność dana tylko wybranym, jest głównym znamieniem poetki i poezji.
Obecnie zachwycam się Konopnicką. To za mistrzostwo liryki. Ona to wielki poeta do kołysania serc tłumów.
A jednak Konopnicka i proletariatowi pozostanie blisko i drogo. Mało jest bowiem dusz twórczych, które tak potrafiły zapomnieć o sobie w skupieniu nad cierpieniami szerokich, najwierniejszych mas. Mało jest dusz o tak czułych strunach, obrzmiewających na każdy daleki jęk.
Życie sceniczne utworów Marii Konopnickiej przejawia się w licznych inscenizacjach baśni o krasnoludkach i sierotce Marysi i Pan Balcera, w przeróbkach teatralnych nowel i poematów, w ekspozycji nielicznych fragmentów dramatycznych.
Utwory Marii Konopnickiej doczekały się licznych przekładów na obce języki. Twórczość jej zajmowała również uczonych zagranicznych. Powszechnie znane są utwory muzyczne i pieśni komponowane przez wybitnych muzyków polskich do tekstów poetyckich Marii Konopnickiej.
Twórczość Marii Konopnickiej pełniła doniosłą rolę w rozwoju kultury polskiej. Po śmierci poetki przenikanie jej dzieł do najszerszych rzesz czytelniczych jeszcze się wzmogło i dziś należy ona do najpoczytniejszych utworów polskich. Prosimy o zabranie głosu panią wicedyrektor Krystynę Ociesa.
Szanowni rodzice, drodzy nauczyciele, uczniowie. Przedstawiona przez uczniów klas czwartych biografia Marii Konopnickiej to przykład odwagi życia w trudnej epoce bez niepodległości.
Marii Konopnickiej życiowo i literacko nie było łatwo. Trud wychowania sześciorga dzieci, ciężkie doświadczenia osobiste i rodzinne, rzetelna, ale i absorbująca praca, działalność społeczna wymagały nie lada hartu ducha, siły, wręcz niezłomności. Zadanie jakże trudne dla kobiety w owym czasie i z takim bagażem doświadczeń. Jednak problemy, które podejmowała, nadal są aktualne we współczesnej rzeczywistości. Jej utwory do dziś budzą umiłowanie i przywiązanie do ojczyzny. Ojczyzna bowiem, jak pisała Maria Konopnicka, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga, gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła w polskiej mnie mowie pacierza uczyła. Konopnicka burzy schematy myślenia o roli kobiety, porusza serca wrażliwością, pokazuje gorzką prawdę o czasach i ludziach. Występuje przeciw dyskryminacji rasowej, materialnej, społecznej. Z miłością pochyla się nad dzieckiem, jego małymi i dużymi dramatami. Uczy i wychowuje, ale także bawi, wzrusza i porusza. Któż nie zna Roty? Kto z nas nie śledził losów sierotki Marysi i Koszałka Opałka? Kto nie śmiał się z tchórzliwego Stefka Burczymuchy? Już od wielu, wielu lat losy bohaterów utworów Marii Konopnickiej wzruszają kolejne pokolenia. Zachwycić może i dziś najkrótszy, najprostszy program wychowawczy. Szanuj, drogie dziecię moje, w małym ziarnku przyszłe plony, w małej kropli przyszłe zdroje, w szelągu miliony. Czcij ojczyznę zawsze, wszędzie, choć los na nią gromy miota. Nie zmoże jej, gdy żyć będzie polski język, polska cnota. Z tego miejsca chciałabym też bardzo serdecznie podziękować uczniom klas czwartych z wychowawcami tutaj na czele, czyli pani Magdalenie Sokołowskiej jeszcze, panu Robertowi Gruba. Chciałabym też podziękować panu Pawłowi za naszą tutaj oprawę, żebyśmy mogli to dobrze wszystko ładnie słyszeć. Proszę o ogromne brawa dla naszych artystów, bo jak widać, zrodziły nam się nowe talenty. Myślę, że wszyscy możemy być bardzo dumni. Tutaj zwracam się do rodziców. Dziękuję bardzo też rodzicom za przybycie. Możecie być dumni ze swoich pociech. Dziękuję bardzo. Proszę o kontynuowanie.
Baczność! Sztandar szkoły wyprowadzić.